No cześć, tutaj Ola i pierwszy odcinek. Ola testuje gry. Meep, Virtual Pet Game. Tak, możecie nie widzieć wszystkiego, ale obrazeczki pokażę. Tak. Meep. Różne gry, oczywiście już zaraz wyjdę. Później ja tu przetestuję. No i będzie dobrze. Otwórz. Tak, gram na tablecie, jak już zauważyliście. Okej, ładuje się. I bardzo bym chciała, żebyście mi powiedzieli, czy ma być Facebook w końcu, bo jedna osoba widziałam, że mi napisała, czy ma być i to była pozytywna. Nie stworzyłam jeszcze, bo nie wiem, czy w ogóle ma sens to na razie. Więc proszę, proszę, czy ma być Facebook. Tak, muzyczka. Ja to umiem. No, klik. No nie ładowanie mi się cały czas. Tak. Będziemy to kupować. I jabłuszko musimy kupić. Jak reklamy będą, to nie moja wina. Ściszę może trochę muzykę. Trochę będzie, ale żeby nie było. Tak, jedzonko nam przypasowało. Okej, no. Juhu, no. Tak, śpiący jest, ale serduszko nie ma na pewno. Śpi. Fajnie śpi w porównaniu do moja 4 i tego Dino. Coś tam Dino, coś tam game, czy też. To on inaczej śpi. Tak. O, imienia. Przepraszam, nie zmieniłam, zaraz zmienię. Tak, ponieważ oczywiście Meep. On będzie miał na imię... Chyba będzie miał na imię Ola. W końcu to jest Ola, więc Ola. Olą, ta Ola. Okej. Tutaj są jeszcze Facebook oczywiście, głos, tu można sobie...
Skasować. Tak. I teraz wam pokazuję, co tu można robić. Od początku. Tu jest sklep. I się kupuje różne rzeczy. Tutaj ubrania. Tutaj dekoracje już do domu. Tutaj jedzenie. O, nie chciałam wejść. Tutaj dom, czyli można ozdobić dom. Nie dom, tylko dom, po prostu dom ozdobić. Tutaj takie, jakie będą te różne rzeczy. Tu ogród można zrobić. To jest hala sportowa, czy jakiś pokój sportowy. Rybki i diamenty można kupić, ale za prawdziwe pieniądze to się jak dla mnie nie opłaca. Ściszę jeszcze tą muzykę. Tak, gdy będą reklamy, to was przepraszam, bo to oczywiście darmowa gra, więc nie mam wpływu na to. Oczywiście. Okej. Okay. Dalej są gry, jak widzicie. Tak. Zagramy sobie, no, są dwie nowe, więc sobie zagramy w nie. O, w tą stronę. Dobrze. Jak chcą w tą stronę, to będzie w tą. Tylko ja muszę się obrócić. Gramy. Okej, tu jak widzimy jest mój. Trzeba go chyba... Aha, faktycznie trzeba go wykierować. O, przegraliśmy. Nie będziemy czekać. Josia. No dawajcie innego. To jest chyba w tą stronę, więc jest okej. Tak, będę w tą stronę będzie. O, to jest takie złoto coś. Weź, weź to. I daję 8 monet. Tu się monety oczywiście zbiera. Tak. I to... O, kawę się śmieje. I to nie będzie rozgrywka tylko z tego, jak chcecie. Będę często nie będę dawać z tego odcinków, bo będzie z innych gier, ale czasami kiedyś może się zdarzyć, że jeszcze z tego będzie jakaś. No same kamienie bierzemy, tak, jest inteligentna. No, dawaj kamyk. Aha, nic nie zostało. Kurka. O, teraz powinno nam to kamyk wziąć. A, nic nie wziąć. Myślałam, że zawsze się coś bierze. No, weź, weź, weź. Weźmy złoty kamyk. Znowu nic nie weźmiemy. Ojej, już. Tak, mam z boku paluszki, paluszki. No. O, no. Ja jestem kiepska w nogę.
No, znowu nie złapałam. Dawaj, łapa. Paluszki muszę sobie zjeść. No, to nie moja wina, tylko tej gry, że taka nieinteligentna jest. Czyli moja. O, wziąłem. To jest kamyk i tamto. Ja pierdolę, tego nie. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Dlaczego? Ja nie mogę. Ja mam zeza czy co? Dawaj, tu. Jest! Udało się, udało. Teraz pierdolę. O, no wiesz to. Jej! I to. To jest chyba długa gra. Dwa. Tu chyba trzeba tylko... Nie. O, moneta. A. Kuku. O. No. I tak to się gra. Okej, już koniec giery. No widzieliście. Jak dla mnie to gra jest spoko. Okej, jest. Tak, jak się śpi, taka lampka. Tak, lampka. Królik. O, drugi level dostaliśmy. Kart. Tak, do karty dojdziemy. Jak widzicie, tutaj jest ile mamy pieniędzy i diamentów. Tu są ustawienia, tu jest szafa, możemy się przebrać, gdy mamy ubrania, my nic nie mamy. Tu możemy myć naszego zwierzaka.
Tak, myjemy. O, tutaj możemy wyjść na dwór. Tu jest niestety w drugą stronę, bo to wiem. No, ale musicie widzieć. No tak, tu możemy skakać, na deskorolce jeździć. Chyba. O, czy można? Tutaj można ze znajomymi się połączyć. Tutaj jest właśnie sklep do tego domku, można go udekorować, tego. Tutaj jest trampolina, można na nią wskoczyć. Tak, i fikołki robić i różne. Ale fajnie to wygląda. Okej, idziemy dalej i tu jest... Ła, aż skoczył. Zjeżdżalka, tak, to jest chyba najlepsze. Tam jeszcze po lewej jest, bo są piłki do koszykówki, jest więc kosz. O, good. Jest ile strzelimy, ale my nie strzelamy. No, właśnie chciałem wiedzieć, czy mam Facebooka wstawić, czyli zrobić, czy nie. Tutaj są, jak chyba kiedyś, o tak, pamiętacie, Evolution. Tak, z tego też możemy zrobić kiedyś. Tak. No, chodź. No i zrobiliśmy kupę. Robimy sobie jeszcze jeden. To jak wstanie, ale fajny, zębisty kolega. Kupy też robi. Okej, tutaj mamy akwarium. Kupmy sobie jakąś, o też niestety w drugą stronę jest. I tutaj mamy pokarm. I tutaj można kupić różne dekoracje i oczywiście rybki. Tak, są nowe te dwie. Drogie, więc kupimy fioletową rybkę. Wrócimy do akwarium i ją nakarmimy. No, karmimy rybkę. Masz. Raz, dwa, trzy, cztery. Widzisz? Bonus weekend. 4 ziarenka. No nie jest taka głodna. Będzie miała na zaś. No, dobrze. Idziemy dalej zwiedzać. Tutaj jest akurat ten gimnastyka i inne te. Tak, przez skakankę możemy skakać. Tutaj są nasze ewolucjony i tutaj skaczemy przez skakankę. No ja tutaj można tak przez cały czas, ale ja nie chcę. To są nasze jajka. Trampolina też można po niej skakać. I robić kącik do snu można. No ale nie można spać. Tu też można coś kupić.
No, tutaj zdjęcia. A tutaj wam zagram coś. Więc będzie cisza. Głośno. Głośno. Tablet mnie nie słucha. Ja no tak. Czemu nie gra? Jeszcze głośniej. Na maksa dam, bo to nie słychać trochę dobrze. Chcę wam zagrać, bo święta, no jest dopiero październik, święta to dopiero za 2 miesiące, ale znam taką jedną, no jedną tą taką piosenkę jakby, czyli kolendę, no, Lulajże Jezu. Nie. Nie pamiętam już, przepraszam. Teraz będzie długo. Ta piękna piosenka. Tak, ja ją pamiętam, ale tutaj mnie też wkurzają te wideo. Dobrze, że możemy skip zrobić. I to nam skipnie się. Tutaj też. Papa. Papa. Ale. No papa miała zrobić, no. Może to będzie słyszeć. Tak, bębenki. Bębenki, no. Bębenki. Ale na bębenach nie umiem grać. Tak, moja muzyka po prostu. Przepiękna. I na gitarze, a na gitarze to ja sobie sama wymyśliłam taką piosenkę, to jest bardzo łatwa. No, nie wiem, czy ja to wymyśliłam, czy już po prostu była, ale jest tak. Okej, i to była przykrywka taka, więc zaczynamy.
Tak, wymyślone. Tak, jeszcze ostatnie to jest mówienie. No, czytaj się. Cześć, jestem Ola! Tak. Już myślę, że możemy skasować głos. No, weź się skasuj. Ściszyć znaczy. Nie wiem, czy może być taki. No właśnie kombinuję, czy taki może być, czy nie. Ale już taki zostanie. No. Głupi głos. Mamy ogródek. O nie. Wracam do was, gdy to się odetnie. Już jestem w ogródku. Długo mnie nie było w sumie. Może mieliście pauzę, ale ja już tym kombinowałam z 5 sekund. Od razu się. Tutaj oczywiście możemy kupić nasionko i kupimy. Proszę was, nie zacinajcie się tak. Nie wiem, dlaczego się tak zacina. No ale okej. Za stówkę kupię. Okej, dwa kupiłam przez przypadek. Nie będziemy siać, bo to będziemy siać w innych odcinkach. Tu można malować. Tak, różne pędzelki i namaluję coś takiego, co zawsze malowałam. Najpierw robiłam nie takie kółko. No weź maluj. Nie, nie chcę mi malować. Kropka. Tak, kropka to moje arcydzieło. Dobra, niech już będzie ta kropka. O, dwie kropki. Dobra. Idziemy stąd. Tak, klockami można się pobawić. Naszym moim. Oj, przepraszam. Wiecie co? Psy mi tutaj wariują, bo mam psa Aleksa. I właśnie się kłóci z sąsiedzki. No, sąsiedzką się kłóci. Tak, swoją sąsiadką. Więc zaraz wracam, gdy to ucichnie. Alex! Okej, już jestem. Tak, tutaj można różne rzeczy budować. Kółko. <laughs> Tak, różne budować, kolorki zmieniać.
Uciszyłam naszego psiaka. O, kartę. Właśnie dostaliśmy kartę. I mamy chyba trzy jeszcze na... No trzy chyba karty mamy. Nie, no cztery. Karty to są fotografie tego zwierzaczka. Jaką dostaliśmy. I tu jest numerek napisany 40. Dobrze. To są różne kategorie. A 40 tutaj jest. O, mamy jedną. Następna karta. Numerek 22. O, słodki. No i to pisze, ile mamy kart. No. To tak się zawiesiłaś znowu. Ojej. No. 20, no prawie 22. Już chciałam pauzować, a 21, dobrze, już. 22. Dobra. Jeszcze dwie karty. 42. Co tak daleko ciągle muszę chodzić? No, tutaj już mamy następną. I ostatnia. 7. Tylko tak? Nie, dobrze. Znowu się zawiesiłeś. No, o, przynajmniej tutaj na dole jest. Chodź, karto tutaj. No. Tak, Ola. <laughs> Okej, następne. Tutaj możemy no po prostu zamiast kupować rzeczy, możemy je robić. No tu się kupuje i robi później. Może zrobimy coś. Robimy sobie watę cukrową. I dwie mąki. Okej. Tak to wygląda. Później się nam otwiera taki mikser. To nam tutaj wlatuje. My musimy włączyć. Tu nam się robi i wata cukrowa nam się zrobi. Tak, i będziemy mogli normalnie ją zjeść. I daje więcej jedzonka. Tak, jej. No to wata cukrowa znika. Niedługo my będziemy znikać, bo już ostatnie dwie opcje. Tutaj jest budowanie, czyli następne miejsce. No weź się ładuj tablet. Mi się rozładujesz zaraz. Tu mamy samochód, tak, do gry. Bo jest gra z samochodem potrzebna. My zaraz nam się ładuje.
No, ładuj się. Tak, mamy takie auto. Tak. No i tutaj wszystko można kupić. Tutaj są te, no drogi. I tutaj mamy różne samochody dostępne. Taką, taką, taką i taką. I to wszystko. I tu są różne ulepszenia. I tu można grać. Okej. I ostatnia rzecz w naszej grze. Tak, już długi ten odcinek, prawie pół godziny ma. To można robić rzeczy, czyli planować. Tak. Znowu krzyczą na siebie nasze pieski kochane. Okej. Nie wiem, czy to widać. Może bardziej tu. Tu. Okej, powinno być już widać. Tutaj są różne potrzebne narzędzia. Na przykład tu mamy coś i 5 minut. Nie, 5 godzin. Nie, 5 minut. I tutaj mamy pokazane, jakie mamy rzeczy. Później to sobie odsłaniamy i możemy wybudować coś. No. To już tak, można strzałką też się chyba poruszać. Nie, nie można. Trudno. No i to już by było tyle z naszego nowego moja. <laughs> Tak, jak mówiłam, może będzie jeszcze kiedyś z tego odcinek, może nie. Ale proszę was, jeszcze proszę bardzo was, by był jeden komentarz, czy ma być Facebook. A ja chcę więcej. Był jeden pozytywny, więc to jest bardzo fajnie. Jeszcze łapka w górę, jakbyście mogli pod jakimiś filmikami dać. Więc na pewno będzie częściej, bo na razie jest tylko chyba w weekendy są te różne filmiki, a to na pewno jeszcze w tygodniu jakoś tak, w tygodniu oczywiście szkolnym. Ale tak to będę wiedzieć, że wam zależy oczywiście.